Karta na dziś. Kochankowie. Kochankowie to taka karta dzisiaj, która mówi o połączeniu, o zjednoczeniu, o tym, żebyś odnalazła drugą połówkę. Ale tą drugą połówkę, którą jesteś ty sama. Tą może nawet nie tyle połówkę, ale samą siebie i w tym sensie, że my często zamykamy jakieś części siebie za 7 piwnicami, za 10 zamkami. I to jest, ta karta mówi, że czas już te wszystkie drzwi pootwierać, te piwnice oświetlić i zobaczyć, że to tam to nie są żadne potwory, to nie są żadne monstra, to jesteś ty sama. W jakiś sposób zraniona, w jakiś sposób skrzywdzona, przerażona, ale to jesteś ty. Ty, która pragnie połączyć się ze sobą tak, jak pragną połączyć się kochankowie, którzy tutaj patrzą tęsknie na siebie przez tą rzekę, ale to nie może ich powstrzymać. Ta rzeka, ta przeszkoda nie może ich powstrzymać, nie może być dłużej przeszkodą. I dla tych stworzeń tutaj na tej karcie rzeczywiście rzeka nie jest przeszkodą. Tak samo dla ciebie nie jest przeszkodą to, dlaczego rozdzieliłaś się ze sobą, oddzieliłaś się od siebie, zapomniałaś o jakiejś części siebie, porzuciłaś w jakimś aspekcie siebie. Najważniejsze jest teraz to, żebyś do siebie wróciła, żebyś siebie odnalazła, żebyś w końcu stała się jednością i całością. I może być w tobie dużo żalu, dużo wstydu, tak, ale to jest tak proste jak wypowiedzenie tego, ale jednocześnie bardzo trudne. I wystarczy, że sobie wybaczysz. Wystarczy, że powiesz do siebie przepraszam, proszę wybacz mi. Dziękuję. Kocham cię. Taka karta dzisiaj. Jakaś wzruszająca dla mnie bardzo. Ciekawa jestem, jak dla ciebie. Daj znać, jak z tobą zarezonowała. A jeśli chciałabyś porozmawiać więcej z kartami, to serdecznie cię zapraszam. Napisz do mnie. To się umówimy. A na dziś to wszystko. Pa, pa.